Wyjęłam z lodówki już takie nie za świeże pomidorki, tutaj pół pomidora, którego moja siostra zostawiła. I tak sobie pomyślałam, że może spróbuję sobie z tego zrobić szakszukę. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Najpierw postaram się sparzyć je i zdjąć skórkę. No i wreszcie siądę do śniadania, jest już prawie 13. Ale mi się, słuchajcie, piękne awokado trafiło. Skórka po prostu odeszła jak masełko. Już sobie pokroiłam.